Zastanawiasz się, dokąd się wybrać? Odwiedź pogranicze polsko-czeskie w rejonie Nowej Rudy, Radkowa i Broumowa. W ramach projektu Rowerowy Region Ziemia Noworudzko-Radkowsko-Broumowska, współfinansowanego z programu współpracy transgranicznej Interreg V-A Republika Czeska-Polska, stworzono blisko 200-kilometrowy zintegrowany system rowerowych połączeń transgranicznych prowadzących do najważniejszych atrakcji turystycznych pogranicza. Wybudowane ścieżki rowerowe wraz z infrastrukturą towarzyszącą pozwolą Ci dotrzeć do najcenniejszych zabytków architektury, obiektów sakralnych, wież widokowych czy atrakcji militarnych. Podróżując, masz możliwość podziwiania niezwykłych walorów krajobrazowo-przyrodniczych Sudetów Środkowych, a miejsca takie jak sanktuarium w Wambierzycach, klasztor w Broumowie, Szczeliniec Wielki czy broumowskie ściany na zawsze zapadną Ci w pamięć. Szczegółowy przebieg ścieżek rowerowych znajdziesz na tablicach informacyjnych i mapach dostępnych w punktach informacji turystycznej.